Witajcie moi kochani bardzo serdecznie i cieplutko. Dzisiaj mam dla Was nowy program. Zresztą sami prosiliście mnie, żebym wspomniał o nim słówko, słówko, ponieważ wiecie już z, z wielu moich poradników czy lekcji kursu E S P i R T O S, że używam takiego programu, który się nazywa Multiplicity. I prosiliście, żebym Wam przybliżył króciutko, o co tutaj chodzi. Wspominałem, że jest to coś na podobieństwo programu TeamViewer. A TeamViewera, no któż dzisiaj na świecie nie zna? Pewnie każdy z Was zna. Do czego jest TeamViewer? Do tego, żeby można było zdalnie podłączyć się do e, komputera. No ale licencja na TeamViewer bardzo drogo kosztuje. Ja oczywiście jako firma muszę to mieć, muszę mieć możliwość i mam ten program wykupiony, ale TeamViewer ma jedną podstawową, paskudną wadę, jak chodzi o na przykład łączność pomiędzy komputerami w firmie. U mnie w firmie, gdzie mam sieć lokalną, chcę, jak wiecie, coś sobie skopiować z jednego na drugiego. Owszem, mogę się podłączyć TeamViewerem, widzę pięknie ekran, ale gdy coś kopiuję w jedną i w drugą stronę, no to to trwa, to leci przez tam serwery, prawda, chińsko-amerykańskie, francuskie, niemieckie i tak dalej i jest bardzo długa droga. Nie chcę powiedzieć, że TeamViewer jest do niczego. TeamViewer w swojej klasie jest dobry, chociaż są inne, tańsze, alternatywne do niego narzędzia. Ale Multiplicity nie jest alternatywą dla e, TeamViewera, w, w stricte alternatywą. Nie chodzi o to, że, jest, że to jest tak zły program, że nie można go porównać. Multiplicity ma inną zasadę działania. Do czego to porównać, tak? Bo to do czegoś innego. Przede wszystkim zobaczmy na ekranie, na TeamViewera, jak stronę wejdziemy. No, jeśli nie znasz, to wejdź tutaj na tę stronę, poczytaj, popatrz w internecie, bo tego programu nie chcę jakby opisywać i o nim mówić, bo myślę, że w dzisiejszych czasach to praktycznie każdy go zna. Ale nie wiem, czy znacie, a pewnie znacie e, takie urządzenia, które się nazywają w skrócie K V M. Co to są K V M-y? No zobaczcie, tu jest takie na przykład jakieś jedno zdjęcie, które w zasadzie wyjaśnia, o co chodzi w dzisiejszych czasach, tak? Otóż możemy sobie, chodzi o to, że czasami mamy dwa komputery. Ja wiem, rzadko kto w domu ma dwa komputery naraz, no ale często tak bywa, ale w pracy mamy ze dwa i często, wiecie, no musimy mieć oddzielny monitor dla jednego, dla drugiego, klawiaturę dla jednego, dla drugiego, myszkę dla jednego, dla, dla drugiego. Bardzo często się stosowało i stosuje sprzętowe takie przełączniki. Zobaczcie, taki, taki przełącznik, podłączamy do niego jedną myszkę, jeden monitor e, i jedną klawiaturę, prawda? I możemy, proszę bardzo, tutaj nawet jest jakaś wersja chyba z, ze sterowaniem, z pilotem, żeby można było przełączać, a tutaj do tych kabelków, czy te kabelki podłączamy do dwóch różnych komputerów. No i można sobie przełączać. No, K V M-y, czyli te sprzętowe rozdzielacze na dwa komputery, żeby była tylko jedna klawiatura, jedna myszka, o ile są w miarę fajne, to mają jednak trochę paskudną wadę w porównaniu do tych innych, ciekawszych rozwiązań software'owych. Chociaż wszystko ma swoje, jak to mówią, zady i walety, tak? Ale wady i zalety. Oczywiście sprzętowe dają tutaj nam pewność w stu procentach teoretycznie działania. Ktoś powie, że programowe to, że mogą coś tam czasami nie działać. No słuchajcie, to nie jest w dzisiejszych czasach tak do końca, że mogą nie działać. A no właśnie, zbliżamy się zatem wielkimi krokami do programu Multiplicity. Czym jest ten program Multiplicity? Czy to jest takim programowym K V M-em? Czy to jest TeamViewerem? A może to jakaś inna hydra? Słuchajcie, wejdźmy sobie na stronkę albo wpiszmy sobie po prostu w Google Multiplicity, tak to się nazywa, może skomplikowanie. Klikam sobie, szukam i słuchajcie znowu, pamiętacie? Niedawno robiłem poradnik o programie Fences, o tym tak zwanych płotkach, ogrodzeniach, palisadach dla ikonek na pulpicie. A teraz ta stajnia zrobi, robi jeszcze wiele innych programów, ale dla mnie mniej ciekawych. Dwa najważniejsze z nich to Fences, a drugi to ostatnimi czasy u mnie top lista to właśnie Multiplicity. Zobaczcie, gdy sobie kliknę tutaj, wejdę na to, to mogę sobie poczytać troszkę, popatrzeć oczywiście po angielsku, no ale co za problem sobie, słuchajcie, kliknąć prawy klawisz. Zresztą zobaczcie, mówiłem Wam o K V M-ach, a tutaj właśnie coś o K V M-ach, tak? Ale co za kliknąć prawy klawisz w Google i sobie zrobić przetłumacz na język polski i proszę bardzo, już tam sobie e, wirtualizacja przełącznika K V M. Aha, czyli programowe rozwiązanie K V M-a, ale daje to nam niesamowite zalety, dlatego właśnie z tego korzystam. Po pierwsze, słuchajcie, może działać w sieci lokalnej, yy, czyli mogę obserwować, jak to widzicie w moich poradnikach bardzo często. Nie używam TeamViewera, żeby zajrzeć na inny komputer, na którym robię poradniki, tylko włączam właśnie Multiplicity. Dlaczego? Dlatego, że on mi lepiej, yy, TeamViewer pokazuje w kilku miejscach swoje dodatki, cały czas mu się wysuwają, to mi przeszkadza, ale nie tylko dlatego. Chodzi o to, że kopiowanie danych, yy, jak robię z jednego komputera na drugie, na drugi, to następuje po sieci, po sieci lokalnej, a więc dużo, dużo szybciej. Jest, są jeszcze lepsze rzeczy. Ten K V M można tak zorganizować, że nawet możemy mieć obok siebie dwa monitory. No często bowiem pracujemy na dwóch monitorach, prawda? No i wtedy można sobie na jedny, jeden monitor mieć fizycznie podłączony do jednego komputera, drugi do, do, do drugiego, a tylko mieć myszkę i klawiaturę wspólną. Ktoś powie, eee, co to za rozwiązanie. No słuchajcie, nie mówcie tak, bo nawet jak sobie zajrzymy, zaraz dojrzy-, dojdziemy do cen i tak dalej, ale jak sobie zob-, zobaczymy zwiastun, to tutaj w tym zwiastunie, w tym filmiku, ściszę tylko trochę, Mam nadzieję, że tego dźwięku tutaj nie będzie słychać. Słuchajcie, w tym filmiku między, między innymi pokazują, co tu można robić, że sterować dwa takie same komputery, nawet tutaj jakieś, yy, macie na przykład yy, ten, yy, jakiegoś notebooka i stacjonarny i tak dalej. O, to jest ważne, ten moment, widzicie, ja tego może Wam wprost nie pokażę tutaj zewnętrzną kamerką, ale proszę bardzo, co oni tu pokazali? Spójrzcie, o, tutaj specjalnie cofam, puszczam ten filmik, zobaczcie, kursor myszki z jednego kom- Aha, widzicie? Czyli macie kursor na jednym ekranie jednego monitora, możecie przejechać w lewo, przejechać przez granicę monitora i wjechać na drugi komputer, na drugi ekran. Jak tylko przejedziecie kursorem na drugi, aż mi ciareczki przechodzą po plecach, to się aktywuje klawiatura i myszka właśnie od razu dla obsługi tego drugiego komputera. No to jest świetne. Wygląda tak, jakbyśmy mieli do czynienia, wiecie, drugi komputer może być gdzieś schowany, wygląda tak, jakbyśmy pracowali na jednym kompie z dwoma monitorami. Możemy myszką sobie przejeżdżać pomiędzy jednym a drugim, od razu klawiatura wie, gdzie zwąchać obsługę którego komputera programowo właśnie tego, tam, gdzie znajduje się kursor myszki. To jest najważniejsze, moi drodzy, to przełączanie. Ale oczywiście nie tylko takie. Możemy y, oczywiście zrobić sobie jeden monitor albo dwa monitory podłączone do jednego komputera, natomiast odpalać ten program. Zaraz Wam pokażę, w jaki sposób. Wezmę go sobie tutaj na ekran. Proszę ja Was bardzo. Tak wygląda jego jakby podstawowa konsola. I zobaczcie, tu jest jego konsola, zobaczcie, i tu jest właśnie ta ciekawostka. W tym przypadku, kiedy korzystamy z opcji Seamless, czyli monitory stoją obok siebie, to zobaczcie, to jest mój komputer, ten, na którym jest uruchomiony ten teraz Multiplicity w trybie primary. Widzicie, tu jest taki przełącznik, można przełączyć go w secondary. Generalnie jak załadujemy ten program, to on domyślnie się próbuje uruchomić jako secondary. On do, do wersji tego slave'a nie potrzebuje żadnej licencji, ale gdy chcemy odpalić go jako primary, to wtedy oczywiście trzeba wykupić licencję. Oczywiście można wziąć za darmo na miesiąc i potestować. Zobaczcie sobie, że to jest fajne, jak macie dwa komputery. I teraz zobaczcie. Ja ten akurat mój komputer, laptop mam wyłączony w I O, ale mogę sobie ustawić, żeby on był tutaj na tej siatce po prawej stronie tego komputera. To oznacza, że jak mam obok laptopik postawiony ze swoim ekranikiem, prawda, po tej stronie, tutaj mam główny komputer, to słuchajcie, jak ja go tu ustawię, to myszką mogę przejeżdżać na, tam, na notebooka, tu patrzę na notebooka, wtedy na nim coś robię, a potem wracam wzrokiem tutaj, przejeżdżam na mój komputer i działam na moim komputerze. Gdyby mi nie pasowało z tej, to mogę przestawić tutaj. A gdy mam kilka komputerów, mogę przestawić na dole, na górze. Zobaczcie w ogóle, ile można dodać tych komputerów w tej opcji Seamless. Ale ja oczywiście do poradników, oczywiście on ładnie tu wykrywa te komputery w sieci lokalnej. Klikamy Add Computer i dodaję taki komputer. Ale zobaczcie, to jest tak, że jak mamy te dwa ekrany, na przykład, tak jak mówię, tablet jakiś, jakiś, jakiś tam inny, mniejszy komputerek, prawda, z Windowsikiem, proszę bardzo, odpalamy. Nie pamiętam, czy to jest też wersja dla Androida, chyba nie ma.
A może jest, może się mylę, nieważne, ja nie korzystam tutaj na urządzeniach, chociaż są inne podobne programy, które <clears throat> teoretycznie pozwalają też, i to chyba bezpłatne, które pozwalają dzielić, współdzielić tak ekrany jak ten, ale ten ma inne rzeczy. Zobaczcie, opcja K V M. Tu się przełączam na K V M, czyli na taki przełącznik, e, pomiędzy komputerami, który działa z kolei na podobnej zasadzie jak TeamViewer. Nie, że muszę mieć dwa ekrany, tylko mogę mieć zdalny dostęp i tak dalej. Co więcej, zobaczcie, jak mam tu komputerek jeden, to ja przed poradnikiem chcę go włączyć, ale on gdzieś tam stoi zakopany, muszę tam, musiałbym leźć tam i tak dalej. Jak skonfiguruję Windowsa, trzeba go oczywiście skonfigurować w kilku miejscach, żeby on się dawał uruchomić tak zwaną opcją Wake on LAN za pomocą karty sieciowej, to wtedy zobaczcie, ten program potrafi to wykorzystać. Robię prawy klawisz i robię Send Wake on LAN. On się w tym momencie, komputerek, ja tam widzę z daleka, że już się włączył, już się uruchamia. Jak tylko się uruchomi, to mogę, moi drodzy, zobaczcie co zrobić, kliknąć Connect i on próbuje się już do tego komputerka podłączyć, ale pewnie się uruchamia, więc jeszcze to chwilkę potrwa. Jest, słuchajcie, i sam moment uruchomienia akurat komputera już widzę, komp mi się zdalny odpala. O, i to jest moment, że ja na tym programie teraz działam tak jak TeamViewer, tylko tyle, że on mi tu nie przeszkadza żadnymi swoimi wyświetlanymi rzeczami. Jak dojadę ku-, kursorem myszki do samej góry, to oczywiście wyświetli mi swoje tu informacje, mogę sobie poszerzać ekran, zmniejszać, skalować i tak dalej, ale jak nie wierzycie, że to działa jak TeamViewer, to zobaczcie, bo tu się wydaje w ogóle teraz, jak kręcę poradnik, że ja nagle ten poradnik kręcę właśnie na tym komputerze, a tymczasem, proszę bardzo, zabieram ten komputer, proszę bardzo, widzicie? Czyli przesuwam ekran na podobnej zasadzie jak w TeamViewerze, ale naprawdę wrażenie jest takie, jakbym działał dokładnie na tym komputerze. No świetna rzecz. I teraz oczywiście jak działam w trybie K V M, to ja mam okienko na swoim komputerze, w którym widzę komputer drugi, a nie, że obok stoi monitor. Czyli teraz mam tutaj dwa monitory. Na głównym pokazuję Wam to, co tu widzicie, a obok na monitorze mam program O B S Studio, w którym montuję, w ogóle nagrywam ten filmik, wszystko tutaj widać, prawda? Bardzo ładnie to współdziała wszystko ze sobą i co najważniejsze, gdy potrzebuję coś skopiować, zobaczcie, na przykład taki program, y, mam tu jakiś plik T C P, prawda? No to łap, robię sobie tutaj, zobaczcie, już mam Windowsika jeden, jedenaście, wszędzie jeden, <laughs> Windowsika postawionego. Klikam sobie kopiuj, kontrol C, zmniejszam, e, zmniejszam i załóżmy, że chciałbym sobie tutaj w to miejsce do Fences wkleić. Proszę bardzo, wklej. I z tamtego komputerka, proszę bardzo, wklejone, widzicie? A spróbujcie tak sobie zrobić, mając sprzętowy K V M. No nie da rady sobie przekopiować plików. Powiem Wam więcej. Yy, oczywiście tu go skasuję, bo tu jest mi niepotrzebny. Powiem Wam więcej. Yy, jeśli chodzi o pliki, jak mamy te dwa ekrany, dwa monitory, to teoretycznie tam chyba jest nawet opcja, że można je przeciągać. Ja spróbuję teraz to zrobić. Yy, Na waszych oczach zobaczcie, co się dzieje. Słuchajcie, łapię plik T C P zip i to tak samo jest, jak są dwa monitory. To się wręcz wydaje, że pracujemy na jednym komputerze. A my bierzemy, przeciągamy na drugi monitor, klik, puszczam go tutaj. Słuchajcie, no teraz mi to nie przeszło. Ach, dobra, bo ja nie mam go ustawionego teraz w trybie dwumonitorowym właśnie. To muszą być dwa monitory, żeby można było przeciągnąć, czyli zrobić, przeciągnąć, przeciągnij i upuść. No też funkcjonalności jest sporo, ale pewnie, dobra, długo gadam, interesuje Was cena, jak to w ogóle wygląda. Zajrzyjmy, bo mówiłem, program jest odpłatny, ale pamiętacie, mam nadzieję, że było miłe zaskoczenie. Fences był bardzo tani, kosztował pięćdziesiąt parę złotych. A ile może kosztować taki programik? Czujecie, że większy? Pewnie będzie droższy. No to podjeżdżamy sobie niżej, mamy kilka wersji. Podstawowa, taka na dwa komputerki, yy, prawda, że możemy tylko dwa, dwa komputery obsługiwać, to bardzo często wystarczy w warunkach domowych. Mnie tutaj by się przydało w zasadzie to do poradników to ta wersja, najtańsza. Oczywiście ja mam wykupioną największą, dlatego że jednak czasem do całkiem innych celów muszę korzystać. W tej największej mogę aż z dziewięciu jakby oddzielnych K V M-ów programowych korzystać w ramach firmy, w tej y, zwykłej tylko z jednego, ale aż na dziewięciu komputerach. Tu są wymienione opcje, które mają te programy i ceny. Słuchajcie, najtańsza wersja, jak Fences kosztował pięćdziesiąt parę, to ten kosztuje sto trzy złote. Przy Fencesie na filmie, jak Wam opowiadałem, to mówiłem, że słuchajcie, uważajcie, zanim kupicie Fences, najpierw go potestujcie, bo jak Wam pokażę później program Multiplicity, który będzie, to, to może się okazać, że się opłaci kupić tak zwany cały pakiet programów od Stardocka. Być może ze wszystkich innych nie będziecie korzystali, ale ten cały pakiet, często, często można go w promocjach nawet znaleźć, kosztuje około dwustu stów. A tutaj zobaczcie, dwie stówy kosztuje ta średnia wersja, która jest aż na dziewięć komputerów. Więc cały pakiet, ja nie wiem, czy oni teraz tu mają, czy to było w promocji, czy gdzieś to widziałem, ale jest taki pakiet, bo w ogóle Stardock robi mnóstwo różnych innych takich programików, a to do ikonek, a to do czegoś, tam musicie sobie poglądać na ich stronie. I generalnie ten cały pakiet wszystkich programów czasami można kupić za dwie stówy i słuchajcie, macie tam e, i e, Fences, i Multiplicity, chyba w tej najtańszej formie być może, ale zawsze już będzie, słuchajcie, a możecie jeszcze z innych programików e, pokorzystać. Więc powiem Wam, że program Multiplicity w porównaniu jest podobny i do TeamViewera, bo tutaj go widzicie w roli TeamViewera. Opowiedziałem Wam o tym, że on może działać na dwóch ekranach, albo no, notebooka sobie stawiamy obok. I wiecie, jakie to jest przyjemne? Myszką sobie przejechać z tego komputera w prawo przejeżdżam. Zobaczcie, tu ona mi znika, ale teraz sobie wyobraźcie, że obok macie notebooka i ta myszka pojawia mi się na notebooku po prawej stronie. Dlaczego? Bo ja tutaj sobie skonfigurowałem w trybie Seamless, że notebook jest po prawej. Ale jak skonfiguruję go po lewej w trybie Seamless, to zobaczcie teraz, jak jestem na komputerze, to jadę myszką w lewo i ona mi tu znika. A tak naprawdę notebooka sobie przestawiłem fizycznie w to miejsce, przejeżdżam myszką i już nie muszę sięgać na tą notebookową, niewygodną klawiaturę, jakiegoś touchpada do miziania, tylko jedną myszką i klawiaturą korzystam z jednego i drugiego. Więc może to się przydać na co dzień do wielu rzeczy, niekoniecznie do kręcenia poradników, tak jak u mnie, Chociaż u mnie, no mówię, największe wykorzystanie to jest ostatnio przy poradnikach, niesamowicie mi się pokazuje, dużo lepiej, nawet wiele osób myślało w poradnikach, gdy je kręcę, że ja korzystam tutaj, zresztą tak kiedyś mówiłem dla uproszczenia, bo nie chciało mi się tej nazwy wymawiać, Multiplicity, więc ja mówiłem często, że działam na maszynie wirtualnej, tak? <laughs> No a to tak naprawdę z tyłu stoi za tym monitorem taki maleńki komputerek, który jest na procesorze i pięć, zwykłym, starym, szesnaście gigabajtów mu dodałem, wziąłem Windowsa jedenaście i naprawdę dostał dziadek nowe życie i jest pobudzony, fajnie chodzi na Windowsie jedenaście, pamiętajcie, cały czas będę przypominał o moich poradnikach, jak sobie przerobić za darmo Windowsy. Ja mówiłem o przerobieniu Windowsów dziesięć na jedenaście, a się okazuje na dzisiaj, że nawet jak masz Windowsa siedem, Windowsa osiem, to dzisiaj też według tych moich poradników, do których sobie sięgnij, będziesz mógł przerobić je na jedenastki i mieć piękne jedenasteczki za free. Zrób to, póki jeszcze można. Pamiętaj, poszukaj moich poradników na YouTube o tym przerabianiu Windowsów na jedenastkę. Koniecznie to polecam. Dobrze, cóż jeszcze o Multiplicity? Słuchajcie, myślę, że mógłbym mówić długo, jeszcze nie o wszystkim. A, może powiem o jednej ważnej opcji. Tutaj zobaczcie, na tym komputerze jest ten program odpalony. Wezmę sobie go koniecznie, wywołam, żeby Wam tutaj pokazać. O tutaj. I zobaczcie, on jest w trybie secondary, widzicie? Ale muszę oczywiście, jak nie mam podłączonej fizycznie myszki do niego, to, on, to jemu znika kursor. Ale można włączyć taką opcję Enable Fake Pointer Supported if no mouse attached. Jeśli nie masz podłączonej myszki do komputera, to to będzie symulowało i już będzie widać myszkę. Więc na takim secondary, jak go najpierw przygotowujecie, warto to zrobić. Można mu nadać nazwę, on jest na jakimś I P, jest potem znajdowany i tak dalej. A, nie wspomniałem, nie wspomniałem Wam jeszcze o jednym, a to jest bardzo fajne. Audio. Można, słuchajcie, przekazywać audio i to działa sto razy lepiej niż na TeamViewerze, żeby z jednego kom-, tam na tamtym komputerze sobie zapuścić odtwarzacz, a on będzie głos odtwarzany u nas. Sami sobie wyobrażacie, że jak dźwięk leci po sieci lokalnej z komputera na komp, to jest to strumieniowanie i filmów i wszystkiego dużo lepsze, a nie tylko odtwarzanie po ekranie, jak to robi TeamViewer, więc kolejna ogromna zaleta. Oczywiście, uwaga, chociaż program o tym przypomina, to musicie wiedzieć, że gdy będziecie nawet go testowali, to pamiętajcie, oczywiście w Windowsie jedenaście bardzo łatwo dotrzeć do tej opcji, w Windowsie dziesięć trzeba trochę pogrzebać, ale też można dotrzeć. Weźcie sobie sieć, właściwości. Sieć musi być skonfigurowana jako sieć prywatna, a nie publiczna. A Windowsy ostatnimi czasy domyślnie jak je instalujemy, to instalują się, instalują sieć jako publiczną, przez to ten program nie chce prawidłowo działać. Ale na szczęście jak się odpala, to krzyczy komunikatem: przestaw sieć na prywatną, bo w publicznej, jako publiczna nie będzie działać. Zobaczcie, ja tu mam sieć prywatna, ale gdy wezmę sobie, wejdę w Windowsie jedenaście w opcję, proszę bardzo, tutaj lupka, jeszcze raz, ustawienia, wejdę sobie w Sieć i internet. W Windowsie fajnie pogrupowali, te, to jest sto razy lepiej w Windowsie jedenaście niż w poprzednich wersjach wszystkich Windowsów razem. I zobaczcie, wejdę sobie tutaj w opcję Ethernet, no to tu mam wygodnie do przełączenia. Domyślnie miałem publiczny, nie będę tu przełączał, bo mi się program rozłączył. Trzeba przestawić na prywatny, to wszystko będzie działać. Ale jeśli chcecie uruchomić opcję Wake on LAN, to pamiętajcie, że musicie wejść prawym klawiszem na właściwości sieci, wejść na ustawienia swojej karty sieciowej, prawy klawisz właściwości tejże karty, takie szybkie przypomnienie, żebyście wiedzieli, wejść na opcję konfiguruj i tutaj macie zakładkę zasilanie, ener-, zarządzanie energią. Wystarczy zaznaczyć ptaka, zezwalaj temu urządzeniu na wznawianie pracy komputera. Nie trzeba nawet tego ptaka zaznaczać, nie trzeba. Bez tego, jak widzicie, też się obudził i działa. Czy to wszystko? Nie. Bardzo często w setupie komputera, w BIOSie jeszcze trzeba ustawić, że zezwalaj komputerowi na wznawianie pracy. Ale uwaga, tam są takie tryby dużej oszczędności. Zwykle były S jeden, S dwa, S trzy, S cztery. W nowych komputerach, w najnowszych płytach pojawia się taki tryb S pięć. Uwaga, tego nie ustawiajcie, bo S pięć nie potra-, nie pozwoli na zasilanie karty sieciowej, nie zadziała w związku z tym Wake on LAN, więc trzeba maksymalny tryb ustawić S cztery, gdybyście mieli wyższy ustawiony, tak? Tam w setupie sobie poszukacie. Co więcej, w setupie w BIOSie komputera będzie trzeba też ustawić opcję Wake on LAN często, żeby że jakieś, bo zwykle macie karty sieciowe zespolone na płycie głównej, e, to wtedy trzeba taką opcję ustawić, że pozwalaj na wybudzanie tego komputera. Czy to wszystko? Jeśli chodzi o najnowsze Windowsy, jeszcze nie wszystko. Słuchajcie, jeszcze jest jedna bardzo ważna opcja, ale to już sobie warto wejść przez panel sterowania, bo tu już niektórzy wszystko ustawią, żeby było zdalne wybudzanie Wake on LAN, a mi nie działa i mi nie działa. Wchodzicie sobie w panel sterowania, wchodzicie sobie w... Gdzie to było? Sam muszę sobie przypomnieć. Sprzęt i dźwięk. Wchodzimy sobie tutaj w opcję zasilania, tutaj. Zmień działanie przycisków zasilania. W Windowsie dziesięć musicie to poszukać. I tu uwaga, widzicie? Ja mam, bo w Windowsie dziesięć jest domyślnie i jedenaście włączony, tutaj włączona opcja włącz szybkie uruchamianie, zalecane. Oczywiście to pozwala na nieco szybsze uruchomienie Windowsa, bo tak naprawdę po wyłączeniu zasilania ten zasilacz utrzymuje tam pewne rzeczy, pewne procesy i jest szybsze uruchomienie. Ale wiecie co? Ja bym powiedział tak, że jak jest y, y, takie szybkie uruchomienie, powiedzmy taki krótki odcineczek czasu, to gdy wyłączymy tę opcję, no to wiecie, jak to się wydłuży? Nie tak. To się wydłuży może tyle, słuchajcie, niewiele, prawie nic tu nie przeszkadza. Trzeba tę opcję wyłączyć. Oczywiście, żeby ją wyłączyć, to trzeba tutaj najpierw przy tej tarczy kliknąć zmień te ustawienia. O, jak ona jest domyślnie włączona, zobaczcie, to trzeba ją wyłączyć, zapisz zmiany i jak macie ustawione to przy karcie sieciowej, w setupie komputera, to wtedy będzie Wam działał Wake on LAN. Ale jest jeszcze jedna uwaga na koniec, ważna rzecz, która może Wam spędzić sen z powiek. Otóż niektóre komputery, szczególnie pod Windowsami dziesięć albo jedenaście, zaznaczam, nie wszystkie komputery, ale ja się już z tym spotkałem, że mają problem Bo wiecie, możemy mieć tutaj, działać w trybie K V M, nie musimy mieć podłączonego zewnętrznego monitora w ogóle do komputera, ale wiecie, co robią niektóre komputery? One wtedy zamra- nie wyświetlają obrazu. I się okazuje, że jak próbujemy się podłączyć za pomocą Multiplicity, to teoretycznie uzyskujemy połączenie, ale mamy ciemny ekran, ciemność, ciemność, nic nie widzę, nic nie widzę, prawda? Słuchajcie, no dobra, jak, jak tu, czy możemy coś poradzić na forach Multiplicity, gorzeją dyskusje i tak dalej. Ktoś mówi, a przecież w TeamViewerze mi, dzia- mi działa. A ja bym powiedział, parafrazując słowa z filmu Seksmisja, a Kopernik też była kobietą. Wiecie, dlaczego to mówię? Bo w TeamViewerze tak samo się to za- zachowuje, czyli nie działa, nie można się podłączyć, jak nie ma fizycznego monitora podłączonego. To jest ciekawostka. Ktoś może powiedzieć, no ale no dobra, no ja może z tego tak nie korzystam, żeby nie mieć monitora podłączonego. Przecież mamy czasem jakiś zdalny komputer oddalony i chcielibyśmy do niego zdalnie się dostawać, czy to przez TeamViewera, choć rzadziej, bo to kupa kasy kosztuje licencja. Ten, widzicie, kosztuje bardzo mało, możemy zarządzać jakimś komputerkiem. A tu jak nie ma monitora podłączonego, to on nagle się będzie robił nam ciemny ekran i koniec, i my go nie widzimy. Jak sobie poradzić? Fizycznie iść tam pod pachę, zanieść jakiś stary monitor i podłączyć? Po co? Jest inne rozwiązanie. Już Wam je zdradzam, słuchajcie, bo pomyślcie, bo to jest taki problem, jak ktoś ma nieraz mówi na tych forach, pisze, ale ja mam przecież serwer, no to jakiś tam Windowsa, który mi działa i nie chcę mieć tam monitora, a tu nie można tego zrobić i tak dalej. Słuchajcie, a pomyślcie sobie, ja na ten temat wpadłem, jak to sobie z tym poradzić, przez tak zwane koparki kryptowalut. O Boże, co mają wspólnego koparki kryptowalut z Multiplicity? Ano mają, bo właśnie <laughs> bardzo często ludzie stosują koparki, to się tak nazywa, koparka kryptowalut, to jest komputer. Niektórzy stawiają sobie całe stada komputerów. No i wyobrażacie sobie podłączać do każdego monitor? Nie, no do każdego fajnie by się było podłączać TeamViewerem lub innym, żeby tam nim zarządzać tą koparką. Ale kurczę jak, jak nie ma tych monitorów, to pojawił się problem od pewnego momentu, od pewnych komputerów, kart graficznych i tak dalej, bo to w starszych komputerach z starszymi kartami tego problemu nie, ala problemu nie było, a teraz jest. Słuchajcie, przełączam się na drugą kamerę. Słuchajcie, takie małe urządzonko można kupić sobie na byle portalu aukcyjnym. O, tak ono wygląda. Mam nadzieję, że teraz tutaj będzie je widać, pokażę w łapkach. To jest taki symulator monitora, słuchajcie, zobaczcie, zdejmuję zatyczkę. On jest na H D M I, widzicie, więc do nowych kart akurat idealnie pasuje. Takie maleństwo, taka, taka zaślepka, którą wtykamy w, w tyłek, słuchajcie, do naszego komputera, który nie ma monitora i to cudeńko udaje monitor na potrzeby zdalnych programów. Czy to TeamViewera, czy to Multiplicity. Być może nawet działasz na TeamViewerze i tego problemu nie miałeś rozwiązanego, a dzięki temu poradnikowi, dzięki tematowi związanym, związanemu z koparkami kryptowalut, przez którego wpadłem, teraz już wiesz, że można Nawet za pomocą takiego, o, a to kosztuje dosłownie kilka złotych, nie wiem, jedenaście czy dwanaście złotych. Takie małe urządzonko. Szukajcie na serwisach aukcyjnych pod hasłem właśnie symu, emulator monitora, do kryptowalut, coś tam. Słuchajcie, no znajdziecie tego pełno, parę złotych kupicie, proszę bardzo, ja to sobie wtykam we wszystkie komputery, do których zdalnie się dołączam, a które gdzieś mam odłączony komputer i sprawa jest załatwiona. Oczywiście niektórzy powiedzą, że a Mirku, to tego nie potrzeba podłączać, bo wystarczy podłączyć przejściówkę, jak się ma wyjście DisplayPort, przejściówkę z DisplayPort na H D M I. Fizycznie sprawdziłem i rzeczywiście w niektórych komputerach potrafi to zadziałać, ale w niektórych zdecydowanie nie. Tymczasem takie urządzonko, które tutaj kupicie za parę złotych dosłownie, tak, tak ono wygląda, żebyście wiedzieli, jak sobie wyszukać. Oczywiście obudowa może być w nieco innym kolorze, tak, i to oczywiście symuluje monitory do, czy te, on w ogóle, te, te małe, te małe główienko powoduje, że jak my mamy wcześniej podłączony monitor, nawet cztery K, jakiś duży, i go odłączymy, to to urządzenko zapamięta profil tego monitora i będzie nam go symulowało, dzięki czemu jak się podłączymy zdalnie, to nie dostaniemy, może za pierwszym razem dostaniemy jakiś mały, małą rozdzielczość, ale możemy sobie zmienić na dużą, ono zapamięta i będzie udawało monitor. My się łącząc z TeamViewer'em, czy też Multiplicity, będziemy myśleli, że tam jest fizycznie monitor, a tam siedzi tylko taki cudak. Tak? A jak go wyjmiecie, to obraz będzie ale to nie znaczy, że komputer się wyłączył. Karta graficzna przestała słać strumień na ekran. Dobra, to by było tyle. Mam nadzieję, moi drodzy, że spodobał Wam się program Multiplicity, który jak widzicie tutaj u mnie działa w trybie K V M, dlatego mogę zza komputera go przeciągać, prawda? O, widzicie, całkiem wyjeżdżam, wjeżdżać, tak, i go przełączyć. I w-, na, na końcówki typu slave wszędzie uruchamiacie jako, e, jako secondary, pamiętacie, można audio przesyłać, można włączyć zabezpieczenie, szyfrować połączenia, nawet jakieś, jeśli się komunikujecie zdalnie. Ceny są, nie są porażające, więc gorąco każdemu polecam. Uf, to by było na tyle. Miał być krótki poradnik, a pewnie nie wyszedł za krótki, ale tematów sporo, a między innymi poruszyliśmy tematy związane poniekąd, mi się podoba ta nazwa, koparki kryptowalut, chociaż nie korzystam z tego, nie chce mi się tracić prądu na kopanie kryptowalut. <laughs> To by było na tyle, moi kochani. Hej, pa, pa!